I nas szartowskiej nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Zawitaj Pani świata,
Niebieska Królowo, witaj Panno nad Panny, Gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, w świecie zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał Słowu jednorodzonemu, przez które okrąg ziemi i nieba ogniste, i powietrze i wody stworzył przeźroczyste. Ciebie oblubienicę przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie.
Przejrzał ją Bóg i wybrał ją sobie.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, kto nikogo nie opuszczasz, nikim nie gardzisz, wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia Twego, a uproś nam u Syna Twego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Panno porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i z Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy, jedyny Bóg na wieki wieków.
Amen.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy.
A wyrwij nas z czartowskiej nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Zawitaj, Panno mądra.
Domie Bogu miły, który złoty 107 kolumn ozdobiły, od wszelakiej zarazy świata ochroniona, pierwej święta w żywocie, Matki niż zrodzona. Tyś matką wszech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami. Ogromna żartu jesteś, szyku obóz silny, bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny.
Sam ją stworzył w Duchu Świętym.
I wylał ją na wszystkie dzieła rąk swoich.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz, nikim nie gardzisz, wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia Twego, uproś nam u Syna Twego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Panno porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i z Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy, jedyny Bóg na wieki wieków.
Amen.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy.
A wyrwij nas z czartowskiej nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, Arko Przymierza.
Tronie Salomona, tęczo orzech mocną ręką, z pięknych farb złożona. Tyś krzak Mojżeszów boskim, ogniem gorejąca, różdżko Aaronowa, śliczny kwiat rodząca, bramo rajska zamkniona, runo Gedeona, Tyś niezwyciężonego, las miodu Samsona. Przystało, aby cię Syn, tak zacny od winy pierworodnej zachował i zmazy Ewinej, który ciebie za matkę, obierając sobie, chciałby przywara grzechu nie powstała w tobie.
Ja mieszkam na wysokościach.
I tron mój w słupie obłoku.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz, nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani nasz, łaskawym okiem miłosierdzia Twego, a uproś nam u Syna Twego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Panno porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i z Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy jedyny Bóg na wieki wieków.
Amen.
Pani, wysłuchaj modlitwę nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy.
A wybij nas czartowskiej nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, świątynio Boga.
Trójcy jedynego, Tyś raj aniołów pałac, wstydu panieńskiego, pociecho utrapionych, ogrodzie wdzięczności, o palmo cierpliwości, o cedrze czystości. Ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona, święta i pierworodną, zmazą niedotkniona. Miasto pańskie i brama, na wschód wystawiona, wszelkąś łaską jedyna, Panno napełniona.
Jak lilia między cierniem.
Tak przyjaciółka moja między córkami Adamowymi.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz, nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia Twego, a uproś nam u Syna Twego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy ten święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Panno porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i z Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy jedyny Bóg na wieki wieków.
Amen.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy.
A wyrwij nas z czartowskiej nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, miasto ucieczki.
Wieżo utwierdzona, Dawidowa basztami i bronią wzmocniona.
Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała, przez cię władza piekielnych mocarzów stajała. O mężna białogłowo, Judyt wojująca i Abizaj prawego, Dawida grzejąca, Rachel ożywiciela Egiptu nosiła, nam Zbawiciela świata Maryja powiła.
Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja.
A zmaza pierworodna nigdy nie powstała w Tobie.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz, nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia Twego, a uproś nam u Syna Twego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Panno porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i z Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy jedyny Bóg na wieki wieków.
Amen.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy.
A wybij nas Czartoskiej nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, zegarze, w którym
Nazad jest cofnione słońce dziesięcią linii, gdy słowo wcielone, aby człowiek z padołu powstał wywyższony, niewiele od aniołów jest on umniejszony. Słońca tego promieńmi Maryja jaśnieje, w poczęciu swym jak złota zorza światłem sieje.
Między cierniem lilija kruszy łeb smokowi, piękna jak w pełni księżyc, świeci człowiekowi.
Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca.
I jako mgła okryłam wszystką ziemię,
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz, nikim nie gardzisz, wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia Twego. Oproś nam u Syna Twego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy te święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Panno porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i z Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy jedyny Bóg na wieki wieków.
Amen.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Niech nas Pani swą prośbą do siebie nawróci.
Jezus, Syn Twój, a swój gniew niech od nas odwróci. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z czartowskiej nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, Matko Szlachetna.
W panieńskiej czystości gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości, niepokalana czyszcza, niźli aniołowie, po prawej ręce króla stoisz złotogłowie. O rodzicielko łaski, nadziejo grzeszących, o jasna gwiazdo morska, o porcie tonących, bramo rajska niemocnych, zdrowie w Twej obronie, Niech Boga oglądamy na górnym Syjonie.
Olej, o Maryjo, wylany imię Twoje.
Słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, kto nikogo nie opuszczasz, nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia Twego. Poproś nam u Syna Twego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Panno porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i z Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy jedyny Bóg na wieki wieków.
Amen.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Z pokłonem, Panno Święta.
Ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie, prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nam słodką Maryją przybyła.
Ta dzieżuszka, w której ani sęk pierworodny,
Ani skaza uczynkowej winy nie powstała.
w poczęciu Twoim, Panno, niezmazanaś była.
Módl się za nami do Ojca, któregoś Syna porodziła.
Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane Panny Marii poczęcie godne Synowi Twojemu mieszkanie zgotował. Prosimy Cię, aby jakoś ją przez śmierć Twego Syna przejrzaną wszelkiej zmazy zachował. Tak nam też za jej przyczyną niepokalanymi przyjść do siebie dopuścić racz. Przez tegoż Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.